Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj mamy piątek, X R S Camp, ciąg dalszy. E, od poniedziałka, w zasadzie od zeszłego piątku chyba tutaj jeździmy.
Tak, tak.
Jestem tutaj z Bartkiem Zalewskim, czyli e, kierowca teamowy Xray, kierowca teamowy Hot Race'a, e, mnóstwa innych firm, ale to już pewnie Bartek nam powie. E, za nami jeszcze trwają, e, trwają jakieś próbne jazdy, mieliśmy dzisiaj kwalifikacje. E, Bartku, pomiędzy, pomiędzy zeszłym weekendem a tym, co się zbliża, e, tutaj masz Marco Baruffolo do tego, żeby ci pomagał z różnymi rzeczami, e, z setupem. E, jak, jak, jak widzisz w ogóle swój progres? Jak ci się to wszystko podoba tutaj, to co się, to, co się dzieje?
Jestem bardzo zadowolony, bo pobiłem swój best lap o dwie sekundy. Co, to takie y, w elektryku to wow, czterdzieści jeden chyba cztery, tak, dokładnie.
Mhm. No niesamowicie, czterdzieści jeden, cztery, cztery, no.
E, no i wow, pomu- Marco, dzięki. E, bardzo, mm, tak jakby bardzo mi podpasował je, y, jego styl jazdy, któ- który można dopasować do mojego i strasznie mamy podobne setupy e, i bardzo przyjemnie mi się jeździ.
Mhm. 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 Mhm.
Jestem bardzo zadowolony, że, mm, że przyjechał e, i widzę ogromny progres e, z ustawieniami.
Mhm.
E, chcę też podziękować mojemu tacie i moim teamom, e, którzy mi, któ-, którzy mi, mm, wspomagają, wspomagają, tak.
Tak jest. Pomagają, wspomagają, oczywiście, tak, tak jest.
Bo tak to, to na pewno tak dobrze mi nie, by nie szło, bo e, po prostu no, bardzo chcę podziękować.
Mhm. Nie no, musi być wsparcie już przy twoim poziomie, przy tym, przy tym, co wy chcecie uprawiać, wy już tam się ścigacie o e, pół sekundy, ćwierć sekundy, jedną dziesiątą sekundy, e, to już jest ważne.
Tak, tak, to, to już jest ważne. Jedna dziesiąta to już jest bardzo ważne.
Tak jest.
I zmieniamy coś, patrzymy, jak jest o na przykład o dwie dziesiąte różnicy, e, to jest super.
Mhm.
Ja nie wiem, czy dobrze to mówię.
Mhm. Tak, dobrze, bardzo dobrze mówisz, bardzo dobrze.
No dobrze. E, to, to super i tak ciągle, ciągle coś testujemy.
Mhm.
W elektryku podpasował mi em, ustawienia regulatora.
Mhm. Ustawienia regulatora, Marco.
Musiałem, mm, tak jakby ustawienia mogły być, ale e, i było bardzo szybko, no.
Mhm. E, dobrze, a jakby cała idea, e, cała idea tego, że tutaj siedzimy w zasadzie tydzień czasu na torze, e, tego, że mamy na razie szczęście, że jest pogoda i z toru praktycznie korzystamy codziennie. Ten poniedziałek był tylko taki do południa, jeździliśmy.
Dokładnie, tylko poniedziałek, więc, y, więc y, sobie tam y, nie ma jakiejś tragedii, bo to trudno wpasować się w takie dni, w które nic nie pada, nie ma jakiejś, z, y, tak, ostatnio, bo ciągle, no, No właśnie mało padało, tak jakby jak padało to mocno, a jak nie padało to, w og- to tak słabo było, bo susza była.
Mhm. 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 No ostatnio problem, nie? Z tym, że nie padało, no. Teraz no, ma, mamy szczęście, że, że, że tak, że pod koniec tego, że pod koniec tego jakby miesiąca lipca ta pogoda w miarę dopisuje. Te chmury dzisiaj są, takie się chmurzy trochę.
No tak, trochę się zapowiada.
Coś tam, tak, coś tam może popada, oby nie.
No. <laughs> Tak.
No jutro mamy już jakieś tam nasze mini obozowe zawody, można powiedzieć, i będziemy się ścigać. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Natomiast czołówkę mamy świetną, bo jedzie Marko, jedzie Michał Orłowski, jedziesz, jedziesz ty.
Michał, Marko, no.
Jest jeszcze kolega z Anglii, którego nawet nie wiem, jak ma na imię.
Ale też nie wiem, ale z tego co słyszałem, nie będzie jeździł na zawodach, bo będzie ustawiał co, silnik Michałowi, tankował, wszystko on będzie robił.
Tak. Ale jest... Mhm. Aha.
E, chyba dlatego przyjechał zresztą, żeby tankować.
Tak, zresztą, zresztą zaraz Michała tutaj złapiemy i z nim porozmawiamy sobie.
Mhm.
Bartku, piąteczka. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.
Ja też dziękuję.
Cześć wam, hej. Słuchajcie, X R S Poland Race Camp, mamy tutaj niepełną grupę, bo jeszcze było parę osób wcześniej, natomiast dzisiaj mamy piątek wieczór, jutro zaczynamy, zaczynamy zawody, więc tam druga grupa się zjedzie dopiero jutro. Natomiast mamy tutaj parę osób. Zacznę od Filipa i zapytam się, jak idzie po prostu. Takie dwa, dwa słowa. Filip, pierwszy raz na, na zawodach, pierwszy raz na obozie i pierwszy raz jeździsz jeden osiem. Szybciutko w paru słowach wrażenie.
Zgadza się. Y, Wrażenia bardzo fajne, bardzo przyczepny, bardzo przyczepnie mi się nim jeździ. Ma bardzo, ma bardzo duże przyspieszenie. No i skoki są bardzo te, bardzo dobre.
Dobre. Dobrze. Janek, jest lipa czy nie ma lipy?
Nie ma lipy.
Nie ma lipy, słuchajcie.
Nie ma.
Jan Zaleski, nie ma lipy, zobaczcie na opony, tutaj już wytarte do końca. U Janka jest moc do końca, więc, więc ten naklejka, to jest tak szybko jeździ, że mi się naklejka zerwała.
No.
<laughs> Bartek, jeden z najszybszych kierowców tutaj na kempie. Oponki tata już gdzieś zdjął.
Haha, tajemnica. <laughs>
Tak, tajemnica. Jak ci się, jak ci się podoba taka formuła w kilku dni, kilku tygodniach w zasadzie na, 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 na obozie?
Mm, No, bardzo przyjemna, ta, tak jakby bardzo przyjemne ułożenie e, tego rozkładu.
Mhm. Mhm.
E, bardzo fajnie było na kajakach <laughs> na tym kempie.
No właśnie, na kajaka, no.
E, bardzo przyjemnie mi się jeździ, tor jest w miarę przyczepny i nie ma jakichś ogromnych dziur, więc e, jestem bardzo zadowolony i modelem je, jadą mi świetnie.
Wszystko, wszystko działa. A komary? Jak z komarami?
A no, no lipa jest, ale popsikałem się twoim off, offem i działa.
Lipa jest z komarami. No, ofem i działa, no. Dobra, dzięki. E, Sonia, jak u ciebie widać e, bardzo duży progres. E, e, jak oceniasz swój, e, powiedzmy, przejazd w zeszły piątek i przejazd w ten piątek?
No teraz mi się bardzo poprawiło.
Mhm.
Bartek idealnie, Bartek idealnie.
Na początku miałam bez trapy pięćdziesiąt albo ponad, teraz już mam siedemdziesiąt pięć.
Mhm.
I dobrze raczej. Fajny camp, jeszcze tego nigdy nie było.
No to cieszę się.
Fajnie to przeżyć po raz pierwszy. Potem miejmy nadzieję, że będzie coraz częściej.
No pewnie, coraz częściej, co miesiąc będziemy kempy robić. Sonia, dzięki. Asia, dwa słowa. Jak Ci się podoba tutaj na kempie u nas?
Eee, Jest wspaniale, naprawdę harmonogram jest super, jest zawsze coś do roboty.
Mhm.
No i tor, nauka jakby jazdy na torze dużo przyniosła. U mnie to jest poprawa czasu o prawie, no praktycznie cztery sekundy.
pięć, no cztery pięć sekund, bo na zawodach było czterdzieści dziewięć czterdzieści osiem, tutaj na czterdzieści cztery chyba, chyba czterdzieści cztery sześć, nie wiem, coś takiego, ale poniżej czterdziestu pięciu sekund udało się zejść.
Mhm. Dokładnie. Aha, coś w tym stylu, tak.
E, także mamy gdzieś okrążenie Asi nagrane, e, także na pewno Wam pokażemy. E, słuchajcie, dzięki Asiu, dzięki Wam, e, dzięki Wam e, wszystkim. X R S Poland Race Camp, e, jeżeli macie ochotę, wpadajcie do nas e, w przyszłym roku. E, mamy nadzieję, że w okolicach tego terminu, kiedy, e, kiedy teraz się rozgrywa. E, no i co? Do zobaczenia. Cześć Wam, hej.